Chciałbym tutaj zrobić krótki film o tym, jak ustawić e, energię w pompie ciepła L G Therma-V e, M K cztery w jednostkach e, wewnętrznych, M K pięć, przepraszam, N K pięć. E, I tutaj mamy coś takiego jak moc chwilowa cel pięć, bieżący jeden przecinek siedem, suma dziewięć. Cel to jest to, co sprężarka może pociągnąć, co pręż-, sprężarka może pociągnąć w trybie grzania maksymalnie, ile może pobrać z sieci prądu, tak? I to nie jest, że ja tu ustawię pięć kilowatów, to będzie limit, tylko jak ustawię pięć kilowatów, to na tej tarczy będzie pokazywało, że z pięciu kilowatów jeden przecinek osiem kilowata to jest właśnie trzydzieści sześć procent. Bieżący to wiadomo, ile w danej chwili teraz ta pompa ciągnie. Suma dziewięć kilowatów, bo to jest suma mm, tak naprawdę tego, co, powin-, co weźmie sprężarka plus grzałki. I tutaj zaraz to skoryguję. E, moc, energia cieplna, ustawienie energii, wydajność jednostki zewnętrznej. To by wtedy było pięć i sześć kilowatów grzałek, to razem będziemy mieli jedenaście, tylko nie wiem, czy to tu tak przejdzie. Przeszło. No i teraz, i teraz wracamy do tej mocy chwilowej. Sumę mamy jedenaście kilowatów, więc jeżeli tutaj będzie szło pięć kilowatów, a grzałki jeszcze włączą się w drugi stopień, bo będzie minus piętnaście na dworze, to wtedy może ciągnąć sieci nawet jedenaście kilowatów, ale to są, to, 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 to się zdarza po prostu bardzo rzadko i tym się należy przejmować. Natomiast żeby tutaj można było wszystko ładnie podejrzeć i żeby nie było przekroczonych stu procent, no to takie ustawienia właśnie zalecam. Tutaj mamy jeszcze odczyty, wykorzystanie do roku, trend tygodniowy, ale ponieważ dopiero jest to zainstalowane urządzenie, to, e, nie ma tu nic. Tutaj jest taka kreska pięćdziesiąt kilowatogodzin. To jest, żeby mieć skalę, jak tutaj się pojawią już jakieś wyniki, żeby było wiadomo, o co chodzi. I to też ustawia się, e, w ustawieniach energii w docelowym zużyciu mocy. Ja dałem pięćdziesiąt. Wtedy, wtedy takie przewidywanie tygodniowe jest trzysta pięćdziesiąt kilowatogodzin, miesięczne tysiąc pięćset pięćdziesiąt, ale tym też się nie ma co przejmować. To nie są jakieś tam limity czy, czy coś, tylko chodzi o to, żeby było widać tą pomarańczową kreskę, żebyśmy widzieli, e, skalę, ile w danym dniu pompa, e, zużyła, tak? E, więc jak zmieni się tu na przykład na, na sto kilowatogodzin, To wiadomo, tutaj od razu rzeczy powyskakują straszne, ale tym się nie należy, co, nie ma co przejmować. I teraz wracając do mocy, nie do mocy chwilowej, tylko do moc energia cieplna, trend tygodniowy. Tą kreskę tu mamy na poziomie sto kilowatogodzin, ale jak dziennie na przykład pompa będzie zużywała dziesięć piętnaście, to tu ledwo będzie to widoczne, dlatego wolę ustawić, yy, wolę tu ustawić w tym docelowym zużyciu te pięćdziesiąt, ta skala wtedy będzie taka ciekawsza. No i to by było na tyle. To jeszcze chciałem podejrzeć. O, i znowu mamy pięćdziesiąt kilowatogodzin. Tak jak mówię, jeżeli miną dwie trzy doby, to tutaj już się pojawią tam e, w ciągu dnia słupki, ile w danym dniu pompa zużyła prądu. Czołem.